Chociaż do Warszawy długą mamy drogę, ale przecież dojdziemy, byle iść w nogę. Oj da, oj da, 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 oj da, oj da, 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 oj da, to jak pierwsza nie, oj nie. Gdy Moskalska wiara drogę nam zastąpi kulę z Mannlichera nikt mu nie postąpi. Oj da, oj da, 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 oj da, oj da, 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 nie masz to jak pierwsza nie, o nie. A gdyby się jeszcze opierał w szajucha, każdy z nas bagnetem trafi mu do brzucha. Oj da, oj da, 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 oj Panio kochana, nie masz to jak pierwsza nie, o nie. Kiedy pominiemy po drodze Moskali ładne warszawianki będziem całowali. Oj da, oj da, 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 oj Panio kochana, nie masz to jak pierwsza nie, o nie.